Witajcie szóstego września, niezwykła pogoda. Jesteśmy ostrzegani, aby uniknąć kłopotów. Taki tytuł audycji, która się właśnie ukazała na kanale Era Wodnika. Witajcie kochani, zbliżamy się do korytarza zaćmień osiemnastego września i do równonocy dwudziestego czwartego września. Wielu ludzi odczuje wzrost ładunku energetycznego i wzrost złego samopoczucia. Ale właśnie w ten sposób bombardowanie kwantowymi potokami odradza nas jako istoty wielowymiarowe. Symptomy tej transformacji były opisywane wielokrotnie i w przeddzień tego pełnego napięć okresu warto o nich powiedzieć ponownie, aby uniknąć nieporozumień. Niskie wibracje trzeciego wymiaru staną się dla nas wyjątkowo nieznośne. Będzie to zauważalne w komunikacji, w relacjach, w strukturach społecznych. Wielu ludzi odczuje pogorszenie stanu fizycznego. Będą to ci, którzy już przenieśli się na wyższe częstotliwości i ich energie nie są już kompatybilne z trójwymiarowością. Dlatego stare, znane leki i metody leczenia mogą mieć nietypowe efekty lub całkowicie zaprzestać działania. Nadwrażliwość, nagłe zmiany nastroju, emocjonalne wzloty i upadki, łzy, kłótnie i irytacja. Emocje są sposobem na pozbycie się starych problemów i teraz można pozbyć się wielu z nich raz na zawsze. Ale możliwy jest również powrót do zakorzenionych nawyków, których, jak nam się wydawało, całkowicie się pozbyliśmy. Nie obwiniajcie się za to. Aby całkowicie się zmienić, trzeba pogodzić się ze swoim starym ja. Zmieniając apetyt, wagę, schemat żywienia się, nasze ciało dostosowuje się do nowego, wyższego stanu. Od czasu do czasu nie będziemy w stanie wykonać pewnych rzeczy. Nawet zwykła rutyna może być absolutnie nie do zniesienia. Może pojawić się zmiana miejsca zamieszkania, pracy, priorytetów życiowych i relacji, kiedy to wydawałoby się brak jest do tego logicznych przyczyn. To wynik wewnętrznej potrzeby zmian. Jeśli już wyszliście poza ramy tego, kim byliście wcześniej, to całe wasze stare otoczenie nie pasuje już do nowych wibracji. Nasze plany mogą się nagle zmienić, będąc na pełnych obrotach i pójść w zupełnie innych kierunkach. W ten sposób nasza dusza równoważy energię, bo ona rozumie więcej niż my. To może być niepokojące.
Na skórze mogą się objawić symptomy detoksykacji organizmu i wzmożona praca narządów wydalniczych. Mogą nagle pojawić się i zniknąć plamy na skórze. Skóra w tych miejscach może się łuszczyć i swędzieć. Są to objawy zwiększonej przemiany materii, oczyszczania organizmu, wzmożonego przepływu energii świetlnej przez nasze ciało. Mogą występować oznaki transformacji w postaci objawów grypowych, uczucia zimna oraz trudności w skoncentrowaniu się. W ten sposób przechodzimy przez doświadczenie pobytu w kilku wymiarach jednocześnie w tym czasie w trakcie potężnego otwarcia. W obecnej chwili mamy dostęp do wielu rzeczy i nie jesteśmy jeszcze na to gotowi. Nasze ego straszy nas lękiem z powodu utraty wpływu i narzuconych nam przez nie schematów zachowania w trójwymiarowym świecie, schematów gwarantujących przetrwanie. Ego sprawia, że czujemy się bezbronni i bezsilni. W ten sposób ono desperacko próbuje przywrócić nas do trójwymiarowości, nie informując nas, co się z nami dzieje, popadając w sytuację, która wydaje się koszmarem. Nasza dusza zmusza nas stwarzać właściwości, których nam brak i pozbywać się tych aspektów, które mamy w nadmiarze. W ten sposób równoważone są nasze energie. Odnajdywanie w takich warunkach drogi do naszego wewnętrznego świata jest doświadczeniem, jakie sami dla siebie przygotowaliśmy. To jest nasza droga, a nasza dusza by nie zorganizowała tego, gdybyśmy nie byli gotowi. Przyspieszenie czasu jest odczuwalne fizycznie. W piątek wydaje się, że wczoraj był poniedziałek. Plany, które skłoniły nas do przybycia na Ziemię w tym czasie, są wypełniane i powracamy do swojego poprzedniego wielowymiarowego ja. W trójwymiarowości wszystko się kończy, ale wielu zdecydowało się zostać, aby stworzyć nowy świat. Nasza świadomość bardzo wzrosła. Wiele blokad i barier zniknęło. Znikną także wszelkie niemiłe objawy i koniec końców poczujemy się bardziej w domu niż kiedykolwiek wcześniej. Wszak nasz dom jest teraz tutaj. Błogosławieństw wam wszystkim.